Doogee DG150 to smartfon zamknięty w obudowie o podwyższonej odporności, o czym świadczyć mają chociażby śrubki na tylnym panelu, utwardzona guma, a także zaślepka chroniąca złącza. Model ten jest odporny na zachlapania oraz upadki, a zatem może się okazać idealną propozycją dla osób lubiących ekstremalne wyprawy. Smartfon został wyposażony w 3,5-calowy wyświetlacz o rozdzielczości HVGA. Prezentowane na nim treści są mało wyraźne, a kolory blade. Co więcej, nie zachwycają również kąty widzenia. Doogee DG150 pracuje pod kontrolą nieco zmodyfikowanego Androida w wersji 4.2. W tym przypadku potencjalni nabywcy mogą liczyć na nowy wygląd ikon oraz ekranu blokady. Podczas testów system pracował przyzwoicie, dlatego też spowolnienia oraz lekkie przycięcia występowały dość rzadko. Preinstalowana przeglądarka internetowa nie sprawiała problemów. Strony wczytywane były poprawnie, a ponarzekać można jedynie na poszarpane czcionki oraz słabą czytelność. Dwurdzeniowy procesor oraz 512 MB pamięci RAM umożliwiają uruchomienie prostych tytułów dostępnych w Google Play. W kwestii odtwarzania filmów nie jest może najlepiej, ale biorąc pod uwagę przekątną i rozdzielczość ekranu, nie jest to priorytetowa kwestia. Zdjęcia oraz materiały wideo wykonane za pomocą 2-megapikselowego aparatu głównego są niskiej jakości, co zresztą sami możecie zobaczyć. Doogee DG150 to dość specyficzny smartfon, który może okazać się idealną propozycją dla aktywnych użytkowników z uwagi na obudowę o wzmocnionej konstrukcji. Jednak oferuje on jedynie podstawową funkcjonalność. To też nie jest to smartfon dla każdego.